Witajcie kochani w kolejnym projekcie Denko, czyli waszym ulubionym filmiku. Bardzo się cieszę, że mogę Wam już powiedzieć, co zużyłam w grudniu. Tak, zapomniałam, jaki mamy miesiąc, w grudniu. I już Wam pokazuję, kochani. Jest to emulsja do higieny intymnej Femina. Ja to kupiłam chyba w Biedronce. Tak mi się wydaje. Nie wiem, Biedronka albo Lidl. Biedronka. <laughs> Tak, zdecydowanie Biedronka. Powiem Wam, że to jest sensitive. On jest bardzo delikatny i dla mnie troszeczkę zbyt rzadki, więc taki średni nie zachwycił mnie, już więcej tego rodzaju nie kupię, pomimo że inne bardzo fajnie się u mnie sprawdziły. Co tutaj mam? Mam, nie wiem jak to się stało, zużyłam dwie takie same sole do kąpieli, limonka z miętą, cytryna z miętą. Tak się prezentują, dwie takie same, nie wiem. <laughs> Jest to jeden z moich ulubionych, jedna z moich ulubionych soli do kąpieli, więc chyba dlatego tak się wydarzyło. Co to mam? Zużyłam tutaj maskę nawilżającą na tkaninie, intensywnie nawilżającą z olejem migdałowym. Tak się prezentuje. Ja ją dostałam kiedyś, kiedyś, kiedyś od koleżanki w prezencie i powiem Wam, że ona ma <laughs> faktycznie taki wygląd foki. Bardzo fajna. Ale wiecie co? Musicie na nią uważać, ponieważ ja ją miałam, oglądałam serial. Ją tutaj powinno się zatrzymać 15 minut. Ja ją trzymałam chyba przez cały serial, 30 minut, 45, no coś koło tego. Ściągnęłam ją na serialu. Nie byłam w łazience, nic, wklepałam sobie te resztki i tak dalej. Po 2 godzinach poszłam do lusterka i okazało się, że ta maska mi trochę pofarbowała. Tutaj, gdzie mamy włosy, takie miejsce tutaj, gdzie się maska kończyła, miała niebieskie plamy. Jak ja się to przeraziłam, myślałam, że w ogóle to nie zejdzie, ale na szczęście zeszło, łatwo się to zmyło, ale włosy były całe pofarbowane na niebiesko, więc naprawdę przeraziłam się, nigdy tak nie miałam, więc nie wiem, co tu się wydarzyło, czy ja ją za długo trzymałam, całkiem możliwe. Dajcie znać, czy też taką mieliście sytuację, dla mnie to było takie dziwne i trochę przerażające. Zużyłam również Evenę, coś takiego, nie wiem, dajcie znać. Żel do mycia, nie wiem, czy widzicie, o. On dziwnie pachnie takim płynem do okien. Ten zapach kompletnie mi nie przypadł. On jest do dzieci, dla dorosłych, do skóry wrażliwej, podrażnionej, bardzo delikatny. Bardzo delikatnie się pieni i bardzo nieładnie pachnie. Z tej firmy miałam też krem do twarzy, który mnie zachwycił. Niestety tę próbkę wyrzuciłam, dostałam ją u dermatologa, także bardzo tego <laughs> nie polecam, ale ten krem z tej serii do twarzy jest genialny. Muszę znaleźć tą próbkę i zakupić, bo przypadł mi do gustu. Co tutaj mam?
Zużyłam maseczkę do stóp o zapachu waniliowym z Action. Bardzo fajnie nawilża. Ja akurat mam teraz bardzo przesuszone stopy, więc tylko ten efekt się utrzymał 2 dni, więc trochę słabo. I o zapachu awokado. Ja je lubię, są tanie, sprawdzają się, nawilżają. Także ja jak ubieram takie w ogóle skarpetki nawilżające, to trzymam kilka godzin, bo no po prostu <laughs> nie chce mi się później ściągać, jak się ściągnie, to jest bardzo zimno. Mam tu z Isany kremowy żel pod prysznic. <laughs> Taki jogurtowy, faktycznie bardzo pięknie pachnie takim jogurtem z owocami. Bardzo fajnie sprawdził mi się, mocno się pieni. Z Nivea antyperspirant fresh różany. Bardzo ładnie pachnie, ale utrzymywał ochronę, ale ten zapach był dla mnie taki zbyt kwiatowy, może dlatego, że nie lubię zapachów zbyt takich mocno kwiatowych. Z Colgate zużyłam pastę do zębów z węglem i miętą. Bardzo fajnie wybiela, pięknie pachnie, nie podrażnia dziąseł, więc jak najbardziej. Z Bambino krem do ciała dla dzieci skończył mi się, ja takie kupuję. Zwykły krem Nivea, ten mały, skończyłam, więc nie muszę Wam ich przedstawiać. Płyndokąpieli Cin Cud Malinach, mój ulubiony, który Wam często pokazuję, więc też o nim już nie będę Wam opowiadać. Skończyłam taką wodę perfumowaną, którą kiedyś dostałam w prezencie, bo w tamtym roku bardzo ładnie pachniała kwiatami, także okej. Co tutaj mam jeszcze? W Ritual dostałam taki olejek do kąpieli, taki mała próbeczka. Pięknie pachnie, chociaż myślałam, że ten płyn, ten olejek będzie taki właśnie czerwony jak to w opakowaniu. Niestety nie, on był przezroczysty, taki właściwie żółtawy. Fajnie nawilżył mi ciało, jedynie tylko to. Skończyły mi się takie płatki, które kupiłam w Action. One są płatki oczyszczające, coś takiego jak na nos, tylko tym razem są na brodę i na czoło. Ja takie opakowanie zużyłam na raz, ponieważ naklejam na brodę, czoło, policzki i nos, czyli praktycznie całe opakowanie zostaje mi jedno. Bardzo fajnie oczyszczają. Naprawdę, na całą twarz sobie obklejam i jestem z tego mega zadowolona. Skończyłam również żel pod prysznic z Balei. Jest to taki kwiatowy w biedroneczki. Słabo się pieni. Nie wiem, czy to dlatego, że ja się przyzwyczaiłam do tych kremowych żeli pod prysznic, bo to jest zwykły, chyba tak, ale odzwyczaiłam się od żeli, nie wiem, wolę te kremowe, które się mocno pieni. Skończyło mi się z Bell puder numer 43. Tak się prezentuje. Ja go kupuję w Biedronce. Bardzo fajny, taki kolorek miał. Także one ładnie pachną, bardzo ładnie nawet. I co tu jeszcze mam? Mój ukochany peeling z Half Price, który kupiłam już dawno, o zapachu gumy balonowej. Jest genialny, rewelacyjny i ten zapach, kochani.
O, aż by Wam się chciało żuć gumy, naprawdę genialnie, jeżeli będziecie mieli okazję. On kosztował 16 zł za 360 ml, żałuję. Żałuję, że tylko jeden kupiłam. Jak czaję się, aż się pojawią, wtedy na pewno kupię kilka rodzajów, nie będę żałować. Naprawdę warty swojej ceny i przepięknie. Fajną ma konsystencję taką żelową, trochę galaretowatą, taką zbitą, taką ciągnącą. Mega fajne to jest i tak fajnie to nawilża nam ciało. Mega, mega. Dodatkowo zużyłam szampon Paraderm Forte z dziegciem, ichtiolem i cyklopiroksem. I jest to taki szampon przeciwłupieżowy, przeciwświądowy, zmniejsza przetłuszczanie, łojotok, łuszczenie się skóry i tak dalej, i tak dalej. Kupiłam go, ponieważ wylał mi się. Kupiłam go, ponieważ i tak jest ciemno, zobaczcie, nie wiem, czy będziecie widzieć. Kupiłam go, ponieważ jeden szampon mnie uczulił kiedyś i mnie głowa bardzo swędziała. I faktycznie to swędzenie zmniejszyło się, praktycznie w ogóle go już później nie było, ale on tak śmierdzi. Jeżeli wiecie, jak śmierdzi maść ichtiolowa, ta czarna taka, którą dajemy na jakieś wypryski, żeby ona wyciągła nam tą ropę, tego pryszcza i tak dalej, no to ten szampon tak śmierdzi, naprawdę okropnie. Pierwsze 4 mycia były dla mnie straszne. I to zapach się utrzymuje na tych włosach, to jest tak niemiłe, dlatego dawałam dużo maseczki, żeby to zniwelować, ale naprawdę fajny. Jedynie co to właśnie to zmniejszy mi uczucie świądu, takiego swędzenia po tym uczuleniu. Także jak najbardziej, on kosztuje 20 parę złotych w aptece, więc w porządku. Skończył mi się podkład do twarzy z Rimmel, jest to numer 100. Ten co zawsze używam, nie wiem, kurczę, o, tak się prezentuje on. Mój ulubiony, on jest z pompeczką. Zawsze mi się kończy, to odkręcam i sobie tym patyczkiem jeszcze coś tam wydubuję, żeby troszkę jeszcze zdobyć tego podkładu. I ostatnia rzecz, jaką skończyłam, jest to krem do twarzy nawilżający. Jest to o zapachu borówek chyba. Lukrecja, słodkie migdały. O, ja lukrecji nie lubię. <laughs> Ale bardzo fajnie pachniał, nawilżał ciało. Jedynie co takie wydawał się mi mało wydajny, bo szybko go zużyłam. Bardzo fajny. Teraz jeszcze kończę żel do mycia twarzy, też jest bardzo fajny. Także ja go dostałam w jakimś prezencie od kogoś, nie pamiętam od kogo, ale bardzo mi się spodobał. I to, kochani, na tyle na dzisiaj, wszystko już. Nie mam już nic. Jeżeli chodzi o hity tego projektu Denko, to ten peeling do ciała naprawdę wymiata. Jeżeli będziecie mieli okazję, ponoć inne zapachy są też takie genialne, więc jeżeli będziecie mieli okazję, kupcie, proszę Was, kupcie, nie będziecie to żałować. I chyba te płatki mi się tutaj na brodę, czoło też mnie zachwyciły, bo w końcu mogę tak całą twarz sobie, wiecie, wyczyścić, wyrwać te plastry, więc mega. No i chyba, kochani, to tyle na dzisiaj, nie chcę przedłużać. Mam nadzieję, że Wam się podobał mój projekcik Denko i do zobaczenia już, kochani, w kolejnym filmiku. Pa, pa!